Witajcie. Jestem w zaciszy mojego domu. Jest ze mną mój ukochany piesek Florka. Radość i piękno natury. Towarzyszy ona mi każdego dnia na moich wędrówkach medytacyjnych, po ścieżkach duchowości. Jest mą towarzyszką już dziewięć lat. Jestem za to wdzięczna. Mieszkam bardzo blisko lasu. Jest to dla mnie najpiękniejszy dar wszechświata, że mogę być tak blisko serca natury. Mam też blisko do morza. Tu się rodzi dużo przepięknych medytacji na żywo. Dzielę się z wami tym, co mam w sercu. Żyję tak już dziesiątki lat. Trudno mi bez tego by było. To jest cząstka mnie, cząstka mych radości, wdzięczności, wzrastania. Cząstka, kiedy miałam lęk, zwątpienie, tak jak wy, jak każdy z was. Nie jest mi to obce. Codzienność uczyła mnie, jak nie popełniać tych samych błędów. Szukałam miłości, a tak naprawdę miłość jest we mnie. Nie trzeba poszukiwać. Wystarczy siebie ukochać. Weź lustro, małe lusterko i powiedz sobie, tak jak ja teraz. Fajnie, że jesteś, Joanno. Jestem wdzięczna, że oddychasz razem ze mną. Jesteś najważniejszą cząstką mnie. Moja wewnętrzna, wspaniała dziewczynko. Były dni, kiedy zapomniałam o tobie, ale Wróciłam do swojego wewnętrznego domu pod siebie i ukochałam każdą cząstkę siebie w tobie i w sobie. I jestem szczęśliwa z sobą. Uczę siebie kochać. Uczę siebie kochać. Jest mi dobrze z sobą. Nie jest to łatwe powiedzieć sobie i spojrzeć głęboko sobie w oczy. Poruszyć ziemię i niebo. Spróbuj ukochać te wszystkie cząstki w sobie. Robisz to tylko dla siebie. A twój świat zatroszczy się o ciebie każdego dnia. I poczujesz szczęście. Poczujesz radość całą swą duszą. Przytulisz się do drzew, do swojego wewnętrznego dziecka. W swoim wewnętrznym domu odnajdziesz szczęście i wyciągniesz swą duszę po twoje marzenia, po twoje ciche intencje. Pozostań z tym kilka minut i przytul. Przytul swoje wewnętrzne dziecko, swoją wewnętrzną dziewczynkę lub wewnętrznego chłopca. I poczuj wszystkie emocje. Poczuj to dojrzewające piękno w sobie, że jesteś, że żyjesz. Niech świat da ci obfitość, radość i moc. Niech się spełni to, o czym pragniesz. Sięgnij po swoje marzenia i uwierz jak dziecko.
Niech zawsze w tobie będzie radość i miłość. A jak ci trudno, to uśmiechnij się. Uśmiechnij się do siebie. Dobrze, że jesteś. Obfitości radości serca.